Jak powszechna w Unii Europejskiej jest islamofobia? Muzułmanie stanowią drugą co do wielkości grupę religijną w Unii Europejskiej. Prawie jeden na dwóch muzułmanów w Unii w ciągu pięciu lat od przeprowadzenia badania doświadczył dyskryminacji rasowej, zwłaszcza na rynku pracy i mieszkaniowym. Stanowi to wzrost z trzydziestu dziewięciu procent w dwa tysiące szesnastym roku. Austria, Niemcy i Finlandia zgłosiły najwyższe wskaźniki dyskryminacji. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Europa była drugim najważniejszym punktem zapalnym dla incydentów islamofobicznych. Na całym świecie kampanie skrajnie prawicowe były odpowiedzialne za największą kategorię incydentów, wynoszącą dwadzieścia pięć procent. Mowa nienawiści znajduje się na drugim miejscu, stanowiąc około jednej piątej wszystkich incydentów. Dyskryminacja oraz napaść słowna i fizyczna mają podobne wyniki, stanowiąc łącznie ponad jedną czwartą wszystkich incydentów. W Europie w porównaniu z innymi regionami nienawiść w sieci jest również stosunkowo powszechna. W Unii Europejskiej Francja i Niemcy zostały uznane za punkty zapalne islamofobii ze względu na podwyższony poziom aktywności antyislamskiej. Wysoki wskaźnik incydentów można przypisać odrodzeniu się skrajnie prawicowych ruchów politycznych w krajach takich jak dwa wspomniane i Szwecja, gdzie nastroje antyimigranckie często przejawiają się jako islamofobia. Europejska ochrona prawna działa jednak na rzecz ograniczania islamofobicznych postaw.